Studenckie Radio Żak Politechniki Łódzkiej. Słuchajcie nas na osiemdziesiąt osiem i osiem dziesiątych megaherca.
A z nami jest już w Studenckim Radiu Żak Politechniki Łódzkiej Kamil Maćkowiak, aktor. Cześć.
Cześć, witamy.
<laughs> Cześć.
Trochę zaskakujące powitanie, bo poza anteną przeszliśmy już na ty, e, więc jakby już nie będziemy...
Czy zaskakujące dla mnie jest to, że mówiliście do mnie na pan, to jakby nie, że przeszliśmy na ty, tylko że w ogóle zaczęliśmy, ja nie wiem, się czuję tutaj dinozaurem totalnym jakimś.
E, absolutnie nie, absolutnie nie. No i właśnie, i dzisiaj będziemy rozmawiać o czym?
Może zaczniemy od gry w serialach. Jak to jest? Bo wielu aktorów mówi, że wstydzi się tego, że gra w serialach, ale jednak trzeba się z czegoś utrzymywać.
Ja chyba wyrosłem już z takiego momentu w życiu, że tak trochę daję dupy, a trochę krzyczę, że mnie gwałcą, więc jeżeli robię jedno, jeżeli już grałbym teraz w serialu, zrobiłem sobie kilkuletnią przerwę, nie wiem, czy programowa szef... Znaczy, ja, mnie na szczęście nie zwolnią, a wy nie mogliście nic z tym zrobić, idziemy na żywo. <laughs> Natomiast jeżeli decyduję się na pracę w serialu, no to decyduję się na świadomość banału, bzdetów, uproszczeń, które zazwyczaj w polskich serialach występują, bo oczywiście umówmy się, sam oglądam fajne seriale od, nie wiem, Doktora House'a, Trawki e, i tego typu, tego typu przedsięwzięć i to są genialne rzeczy. Natomiast niestety u nas jest jak jest, chociaż wydaje mi się, że parę projektów, jak na pewno Oficerowie, czy, czy, czy potem Naznaczony, nie, nie były masakrą taką, nie, nie, także wiesz, że nie, nie spędza mi to snu z powiek, ale ja podjąłem decyzję od paru lat, że to jest, koncentruję się na teatrze, więc, więc troszeczkę to nie jest mój aktualny te, problem.
Czyli rzeczywiście teraz teatr, no ale właśnie, bo już nie do końca aktor teatru Jaracza.
No właśnie tak jestem na etapie, że prawie nie do końca, bo we wrześniu wygasa, znaczy we wrześniu kończy się okres wypowiedzenia, który złożyłem po dziesięciu latach i jestem teraz skoncentrowany na swojej działalności, czyli na Fundacji Kamila Maćkowiaka. I jednocześnie również zacząłem współpracę z Teatrem Polskim w Warszawie i, i myślę, że tam będę niedługo już na etacie. Ale przede wszystkim fundacja. Jakby Teatr w Łodzi dzisiaj to moja fundacja i moje przedsięwzięcia, które będziemy robić. Pierwszą z nich, jak już pewnie wiecie, jest Diva Show w październiku i, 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 i na tym się koncentrujemy.
Dlaczego zdecydowałeś się odejść z Teatru Jaracza?
Bo byłem sfrustrowany, <laughs> bo, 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 bo po prostu wyczerpuje się jakaś formuła w człowieku, bo funkcjon... Wiesz co, ja, ja obiecałem sobie, że nie będę już więcej narzekał na Jaracza, bo właściwie dla mnie przez pół roku od złożenia wypowiedzenia do, do dnia dzisiejszego i do tego rozkręcenia fundacji ogromnego przyspieszenia, które mamy, wydarzyło się tyle, że mam wrażenie, że Teatr Jaracza to tak jakbym wspominał podstawówkę. Eee, I że już Z perspektywy czasu, wiesz, wybacza się tym starym kolegom, problemom i tak dalej, więc dla mnie to jest tak trochę, miałem jeszcze jakiś żal do teatru, jak składałem wypowiedzenie w marcu, no siłą rzeczy nie odchodziłem z teatru, bo, bo było mi tam tak dobrze. Ale dla, dlaczego odszedłem? Po prostu chyba czas na nowy etap, przede wszystkim czas na to, żebym mając w Łodzi, nieskromnie powiem, swoją publiczność, która przychodziła do Teatru Jaracza na spektakle ze mną, nie tylko ze mną, ale te, ja byłem na tych, na których, w których ja grałem, więc mogę powiedzieć o tej widowni, która była wówczas e, od dziesięciu lat, myślę, wyrobiłem sobie jakąś markę teatralną i chciałbym robić własne projekty, chciałbym po prostu być bardziej autonomiczny w decyzjach, nie czekać, aż mnie ktoś obsadzi czy nie obsadzi, nie być sfrustrowanym, nie, nie plotkować w bufecie, że po prostu jak to jest źle, tylko ja, ja po prostu głośno powiedziałem, jak to jest moim zdaniem źle i odszedłem.
A już teraz takie pytanie ode mnie wypływające jakby zupełnie z mojej ciekawości. No bo w Teatrze Jaracza mimo wszystko grałeś dosyć długo, no i tam jest ten twój spektakl taki może najbardziej znany, może sztandarowy, Niżyński.
Mhm.
I chciałem zapytać, bo on był grany dosyć długo, tak? I rzeczywiście no kawał czasu i dużo tych spektakli było.
Mhm.
Jak to jest grać tyle razy ten sam spektakl? To za każdym razem coś się zmienia? Za każdym razem jest coś innego?
Za każdym razem coś się zmienia. Chyba, chyba słynąłem z tego w, w Teatrze Jaracza, że jakby abstrahując od Niżyńskiego, ale słynąłem z tego, że bardzo lubię improwizować, dodawać teksty, zmieniać. W, w obrębie sztuk, które szczególnie ostatnio grałem, to znaczy dwuosobówek, współczesnych, no trudno jest, prawda, improwizować tekstem w Szekspirze, czy, czy, czy nie wiem, w wierszu, ale takich ról właściwie nie grałem, więc w obrębie tych współczesnych sztuk fajnie było być żywym, reagować na to, co się dzieje, nie wiem, bardzo to lubiłem. Natomiast w przypadku Niżyńskiego to też jest inaczej, bo, bo ja dopiero po paru latach mogłem powiedzieć, że ja jestem postacią, to znaczy jestem w tej postaci na tyle silnie, że wszedłem w, umiem wejść na pstryk w stan psychozy Niżyńskiego, nie muszę już siedzieć w garderobie dwie godziny przed, katować się, po prostu wyobrażać sobie, jak umierają najbliżsi, żeby być zdołowanym, czy, czy różne inne projekcje chore. Po prostu stało się to dla mnie organiczne i wtedy też zaczęło mi się lepiej grać ten spektakl. On się na pewno bardzo rozwinął. Zresztą mamy mm, taki eksperyment kiedyś zrobiliśmy, ponieważ zarejestrowaliśmy spektakl w dwa tysiące szóstym roku i zarejestrowaliśmy, moja fundacja, w dwa tysiące dziesiątym. I po, zderzyliśmy na, na YouTubie dwie sceny, te same sceny, tylko na przestrzeni czterech lat. No to to są sceny w ogóle nie do poznania. One się tak zmieniają i to nie tylko, że ja inaczej, ja po prostu wie, do, do, jestem innym, inną postacią tam. Ja przestałem być narratorem, którym opowiada o chorobie, tylko zacząłem grać chorobę. Więc jakby czas w teatrze, tylko to też jest tak, że teraz przy swoich projektach raczej mam taki e, w myślach e, jako prezes model amerykański, żeby zagrać spektakl, zgrać go bardzo intensywnie i brać się za następne. To znaczy, żeby nie było tak, że O, Polaroidy, jak grałem w Jaraczu, dziesięć lat ponad, to rzeczywiście przygotowałem spektakl mając lat dwadzieścia dwa, grałem tam e, zaabsorbowanego sobą geja, który jest męską prostytutką i który jest zachwycony swoim wyglądem. W międzyczasie utyłem i schudłem w sumie chyba z osiemdziesiąt kilo, więc za każdym razem po prostu to wydawało mi się, Boże, jak ja mam wyjść na scenę i grać to samo, kiedy to już jest zupełnie nieaktualne, kiedy to jest w ogóle niewiarygodne, przecież człowiek widzi, ja cały czas mówię, o Jezu, mam fajne ciało, a, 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 a widać po prostu klapsdrę rozlaną na fotelu, no więc, <laughs> więc jakby teatr ma, to trzeba sobie wtedy radzić, tak wtedy się uruchamia I Q i taki mechanizmy obronne, jak wybrnąć z niezręcznych sytuacji, że z czegoś się wyrasta, a trzeba jeszcze grać.
Ale to niesamowite, to ja mam jeszcze tutaj jedno pytanie, bo no tak w Niżyńskim wiem, że tańczysz, tak? Zresztą byłem, <laughs> widziałem sam, niesamowicie. I wiem, że kończyłeś też w Gdańsku szkołę, ale tak samo też kończyłeś szkołę filmową w Łodzi tutaj.
Mhm.
I powiedz mi, pewnie nie da się tych dwóch szkół porównać, ale z której masz może nie lepsze wspomnienia, ale którą jak wspominasz?
E, to znaczy ja w ogóle chyba bardziej jestem skąd... W baletówce byłem dziewięć lat. Od, od, od czwartej klasy podstawowej do czwartej liceum, mało tego, mieszkałem w internacie. Tak szkoła, ta szkoła mnie ukształtowała pod każdym względem. Filmówka to tak naprawdę było półtora roku, bo ja od drugiego roku przeszedłem na indywidualny tok, bo już byłem w Jaraczu, więc tak nie za bardzo skosztowałem tego życia studenckiego i, i chyba mam więcej wspomnień zdecydowanie takich silniejszych ze szkołą baletową. Raz, że to, wiecie, to zupełnie inaczej, jeszcze dopiero czasy, kiedy jak ja trafiłem do szkoły w osiemdziesiątym, dziewięćdziesiątym roku, no to to była dopiero rzeczywistość w kraju, która zaczynała się zmieniać, a szkoła była wyjątkowo elitarna, bogata, w ogóle inny świat, internat, wreszcie mieszkałem sam, bez mojego brata, z pełnym szacunkiem, ale to było moim ówczesnym marzeniem życia, żeby mieć swój pokój. I całe jakby życie moje się zmieniło i chyba zdecydowanie ta szkoła większe piętno na mnie wywarła niż no filmówka, w której byłem półtora roku po prostu.
No dobrze, to do rozmowy i tak naprawdę do rozmowy już o twoim projekcie.
Czy ja mam już andropauzę, czy u was jest tak gorąco?
U nas jest gorąco, e, mamy tutaj e, genialne klimatyzowane studio. U nas rzeczywiście jest trochę ciepło.
<laughs> Oczywiście. Właśnie je klimatyzuję.
Już teraz e, aktor sam dla siebie.
Tak, i prezes.
I właśnie aktor i prezes
<laughs> Dumny prezes swojej fundacji, ale nie, tak jak już się zdarza niestety, nie jestem takim megalomanem, że to nie jest fundacja imienia Kamila Maćkowiaka, tylko fundacja Kamila Maćkowiaka, także chciałem to sprostować, bo się zdarzają w mediach takie fuck-upy, że ktoś myśli, że sobie wymyśliłem fundację i nazwałem swoim imieniem. No nie, no jeszcze mam nadzieję, że moje ego nie jest aż tak... Zresztą mieści się w tym studio, więc nie jest źle.
absolutnie się mieści, absolutnie spokojnie.
A czym zajmuje się twoja fundacja?
Aj Boże, no słuchaj, no zajmuję się rzeczami, znaczy do, jakbym ci miał powiedzieć w ogóle o, o takiej planowanej działalności statutowej, to jest szeroko rozumiane propagowanie kultury, realizowanie przedsięwzięć związanych z kulturą, spektakli, wystaw, strutututu. Natomiast ym, najbardziej chcemy się skoncentrować po pierwsze na spektaklach teatralnych, a po drugie na pewnym pomyśle, który jest moim zdaniem genialny.
E, bo mój. <laughs> Nie żartuję. Nie, nie, mojego, mojej całej ekipy i chcemy zrobić pewną, pewną rzecz z łodzianami, ale to dopiero w przyszłym roku i za bardzo nie chcę o tym mówić. Natomiast będziemy działać, wiesz co, ja nie chcę robić, nie, jakby nie umniejszając tym, którzy tak robią, natomiast ja nie chcę się koncentrować na takich mikrodziałaniach, małych eventach, jakichś takich, wiesz, małych akcjach. Ja jakby wolę trzy cztery miesiące przygotować dużą premierę teatralną, niż zrobić piętnaście działań małych w tym czasie. Bo, bo też i dysponujemy takimi środkami i możliwościami, to znaczy jesteśmy na razie ekipą pięciu osób, które pracują wolontaryjnie dla fundacji, które jakby są, każdy z nich pracuje gdzieś indziej, więc to nie jest tak, że mamy cały dzień na etacie w fundacji. Dlatego też powoli, powoli rozkręcamy budę i myślę, że coraz lepiej nam idzie.
Ale teraz przepraszam, absolutnie nie mogę ci odpuścić. Musisz mi powiedzieć coś więcej o tym wielkim evencie z łodzianami. Z łodzianami to brzmi naprawdę dosyć ogromnie, no bo z wszystkimi łodzianami.
Ja powiem tylko, że nie, z wszystkimi chyba raczej się nie da. Powiem, że to jest pewien projekt filmowy i to, to jakby na, na tym filmowo-telewizyjny i na tym już dalej pary nie chcę puszczać, bo zobaczymy, czy Zobaczymy, czy cała logistyka tego przedsięwzięcia, która na pewno przekracza możliwości pięciu osób fundacji, ale już wokół tego projektu zaczyna tak nawarstwiać się grupa e, potencjalnych realizatorów, więc jeżeli to ogarniemy, to będzie fajnie. To będzie coś, coś, coś co będzie pokazywało Łódź.
A, a,
A, dobra, nie będę gadał bez sensu. No, no jak będzie o czym, to powiem.
y, to ja poproszę jeszcze bez sensu parę słów.
<laughs>
E, dziękuję bardzo. A tak już zupełnie z czystej ciekawości, jeśli chodzi o fundację, planujecie jakieś...
Chcesz wpłacić darowiznę? Numer konta na w w w kropka fundacja mackowiaka kropka org.
D- Dobrze, będziemy szukać, to podajemy absolutnie, natomiast
Bo koszulka widzę ładna, droga, buciki też, więc można by coś tam ukrychnąć z karty.
pewnie, że tak. Chciałem zapytać o działania dydaktyczne, chociaż może, no nie dydaktyczne, natomiast czy macie w planie jakieś, no nie wiem, tak tu pytam ze strony studentów, jakieś warsztaty, tego typu rzeczy, w których można by po prostu wziąć udział?
Aha. Mamy w planach na pewno realizację rzeczy, które będą e, do, już właściwie przy Divie. Jest taka zakładka na stronie konkurs. I e, ogłosiliśmy taki pomysł, miałem, żeby łodzianie, no nie tylko łodzianie, wszyscy ci, którzy będą zainteresowani, nie będę sprawdzał potem, wiesz, e, e, zameldowania w dowodzie, natomiast e, napisali monolog do spektaklu. Jest konkurs, to nie jest konkurs stricte literacki, choć tak brzmi, ponieważ ja nie daję sobie prawa, żeby oceniać, sam nie jestem e, dramaturgiem, pisarzem, pomimo że jestem autorem spektaklu, e, w sensie scenariusza, natomiast e, nie mam tutaj wątpliwości, że ja piszę użytkowy monolog aktorski i jestem w stanie to ogarnąć i tak bym chciał, żeby ludzie to potraktowali. Hasłem e, dla tego konkursu e, jest wszelako rozumiane odmienności, poczucie odmienności. Tylko to nie musi być spektakularne, tak jak w Divie, tak jak u mojego bohatera. Jest to brak takiej nieumiejętność określenia się, w ogóle Czy jestem mężczyzną, czy jestem kobietą, choć nie dotyczy to dokładnie transseksualizmu, bo to jest coś bardziej jakby dotyczy naszych wyobrażeń, jaki powinien być mężczyzna, jak się zachowuje mężczyzna, co powinien osiągnąć w życiu mężczyzna. Te wszystkie bzdury, które nam wpajają nasze matki, nasi ojcowie, czy środowisko, bo im też ktoś to wpoił pokolenie wstecz i tak dalej. I tak jesteśmy w takim więzieniu jakichś sztonów, wyobrażeń, etykietek, którym próbujemy sprostać. Nawet sobie nie zdajemy sprawy, jak bardzo jesteśmy tym stygmatyzowani. Mój bohater, e, oprócz tego, że podtytuł spektaklu, czyli Diva Show, czyli monorewia osobowości borderline, ma um, zaburzenie osobowości borderline. To jest dosyć znaczące dla tego spektaklu, bo ono się wiąże z bardzo, bardzo szerokimi. Czy to nie jest choroba psychiczna? Myślę, że wielu, wiele osób sobie nawet nie zdaje sprawy, jak bardzo jest borderline'owskich, czy ma elementy osobowości borderline. To jest niski próg odrzucenia, narcyzm, ale podkreślam to w każdym wywiadzie i muszę to zrobić, sorry, nie jestem może oryginalny już jakbym włączył płytę, ale e, nie narcyzm w postaci, ale jestem wspaniały, tylko narcyzm, jeżeli wy tak na mnie nie patrzycie jak teraz i nie interesujecie się mną, to znaczy, że nie jestem, ale jeżeli dajecie mi akceptację, czyli jestem fajny, okej, podoba mi się, tak? Czyli to jest przeglądanie się w akceptacji innych i to jest jakby potworne więzienie, bo, bo nigdy jakby nie jesteś w stanie osiągnąć jakiegokolwiek ze sobą poczucia zadowolenia, jeżeli tego nie masz gdzieś głębiej w sobie, nie jest to uzależnione od kobiety, mężczyzny, przyjaciół, znajomych, wiesz. A poza tym to też dotyczy takich spektakularnych, drobnych sytuacji. Wchodzisz do sklepu, mówisz dzień dobry, pani kasjerka ci nie odpowiada i ty masz już agresję na nią. Co oni nauczyli? W podstawówce mówi dzień dobry i na przykład jak nagle zaczynasz analizować tę sytuację, to widzisz, że nie, że jesteś chamem, tylko że masz tak niski próg odrzucenia, że tak szybko reagujesz, twoja, że, że gdzieś tak zostało w tobie złamane jakieś poczucie godności, szacunku do samego siebie. Aj, nie będę psychologizował. Natomiast wszystko to będzie w diwie. I, i, i konkurs, wracając, to hasło odmienności, poczucia odrzucenia i relacji z rodzicami, w diwie to przede wszystkim z matką, wszystko jest jakby punktem wyjścia do, do, do napisania monologu. Monologu bez takiej presji, że musimy napisać niesamowicie gładki tekst, bo ja też tak, tak nie piszę diwy, bo, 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 bo ja piszę tak jak mówię, bo i finalnie tak będę grał. Wychodzę, to będzie stand-up, będę mówił do ludzi, więc to nie ma być literacko niesamowite. To ma być po prostu autentyczne. Ja bym chciał, żeby ludzie napisali o tym, co w nich siedzi i odmienność może być jakakolwiek, wiesz. Każdy z nas ma w sobie od kompleksów, od poczucia jakiejś gorszości. To chodzi o to, żeby to trochę wyjąć i się temu przyjrzeć.
A jak się przygotowujesz do tej roli w Divie? Bo chyba najpierw musisz skumulować w sobie ileś negatywnych emocji, aby później...
Tych nie muszę. <laughs> Po te tylko sięgam. <laughs> No, no, kontynuuj. <laughs>
No jak się przygotowujesz do tego, aby twoja rola była autentyczna?
Wiesz co, ym, to jest kilka rzeczy. No. Wydaje mi się, że przez to, że jestem autorem scenariusza i reżyserem e, samego siebie i Diva powstaje od dwóch i pół roku w głowie, a na papierze od dwóch miesięcy. I to miał być spektakl o Amy Winehouse.
Punktem wyjścia miała być Amy Winehouse, zresztą prywatnie moja wielka fascynacja. I ja chciałem napisać sztukę o bohaterze, który też ma osobowość borderline, jakby tak jak tutaj zostało, natomiast który chce w internecie na żywo umrzeć za Amy, chce ją uratować jakby, jest obsesyjnym fanem, tak jak aktualnej wersji mój bohater jest obsesyjnym fanem Tiny Turner. Natomiast Amy niestety umarła i wydawało mi się już, że nie ma, no nie ma po co, to znaczy jakby jest takie trochę bazowanie na, na tragedii, czego ja nie lubię. Nie, nie będę robił przedsięwzięć jakichkolwiek, bo, bo się może będą lepiej sprzedawały, bo to jest teraz gorący temat. Więc, więc jest Tina Turner, która jest totalnym kontrapunktem do akcji. Chociaż też mi się wydaje, że my nie robimy spektaklu, który będzie dołem. On będzie o poważnych rzeczach, ale już moja w tym głowa, żeby on był w takiej atmosferze, jak chociażby nasza dzisiejsza rozmowa, żeby widz nie wyszedł po prostu z podciętymi, wyprutymi żyłami i innymi jakimiś organami, tylko żeby miał poczucie nadziei, kopa, motywacji, żebym... Ja bardzo jestem na takim etapie swojego życia, że chcę dawać ludziom fajną energię na scenie, a nie po prostu przeczołgać ich, przeczochrać i, i, i nie wiem, obserwować, czy przeżyją.
Ale to rozumiem, że Tina Turner też nie jest ci obojętna, no bo Amy wielka fascynacja, a Tina Turner?
Nie. Tina Turner jest nawet mniej, to jest moja długoletnia fascynacja, bo e, i to jest na pewno w scenariuszu moje, totalnie moje, to znaczy wzięte z mojego życia, bo kiedy, kiedy odpadła fascynacja, kiedy odpadła oso- osoba Amy Winehouse, zastanawiałem się, kto to może być. I Tina przyszła pierwsza na myśl, bo, bo po pierwsze uwielbiam ją od dziecka, po drugie jest na tyle charakterystyczna, że w momencie, kiedy będę chciał, e, bo to jest tak, że ja, jest spektakl, jest monolog, a, a w międzyczasie są występy mojego bohatera jako Tiny Turner. I Tina jest na tyle charakterystyczna, że można fajnie ją zrobić, że jest efektowna, że jest, jest niesamowitą postacią, a przy okazji niesamowitą biografią, która bardzo mi się wpisuje w takie motto, w przesłanie, w radość, w energię, w pokonywanie różnych problemów. Czy tam nie szperaj na tej Wikipedii, bo ona jest nieaktualizowana od trzech lat, jeżeli chodzi o mnie.
No, absolutnie rozumiem. No już nam powiedziałeś kilka, kilka nowości, których na Wikipedii nie ma.
<laughs>
Mamy najlepsze źródło informacji, ale teraz mam dla ciebie trudne zadanie.
No.
W około, no nie wiem, czterech, pięciu zdaniach opowiedz o spektaklu. Tak mniej więcej o tym, co będziemy mogli zobaczyć. Trzeba streścić.
O kurde. Cztery, pięć zdań. <laughs> No dobra, no. Mój, mój trzydziestoletni bohater postanawia spełnić marzenie swojego życia i e, zaprosić widzów, w, wynająć scenę, e, w, w, sprzedać bilety i to się dzieje jeden do jednego. E, w tle jest, że to Kamil Maćkowiak przy okazji też robi, ale to nie jest spektakl o Kamilu Maćkowiaku. Natomiast e, i postanawia stać się Tiną Turner na chwilę. E, wszystko, co się będzie działo, to to jakby macie też informacje na stronie, to jest, to jest trochę rozrachunek z mitem męskości, z osobowością borderline, z relacją z matką, z, z taką nieidentyfikacją kulturową. I to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja uważam, że wielu z nas, przepraszam za słowo, ale ma bardzo nasrane w głowach, jeżeli chodzi właśnie o, o takie wyobrażenia, że mężczyzna, nie wiem, nie płacze, mężczyzna musi być silny. Ko- Czasem ro- robią to nam kobiety, niekoniecznie kobiety nasze w związkach czy w przyjaźniach, czasem to robią matki. Jakby spektakl na szczęście chyba nikogo nie będzie bardzo obwiniać, ale będzie chciał odwrócić te, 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 te po prostu głupie etykietki, które, które są dla nas samych ciężarem. I mój bohater postanawia się z tym zderzyć na tyle silnie, że staje się kobietą, staje się Tiną. Więcej ja nie powiem, po prostu możecie poczytać albo możecie najlepiej przyjść. No, bilet raptem czterdzieści pięć lub trzydzieści złotych. <laughs>
Rozmawiamy o spektaklu Diva Show z podtytułem
Monorewia osobowości borderline.
No właśnie. I na stronie diva show kropka p l możemy zobaczyć taki plakat. Kobiece nogi w czarnych butach na obcasie. No muszę przyznać, że prezentuje się to naprawdę imponująco. I teraz moje pytanie. To twoje?
A czyje? No pewnie, że moje. Jak ci się podobają, to wracam do wątku darowizny. <laughs> Słuchaj, ja jako prezes ostatnio muszę sprzedawać się w każdym miejscu. Nie, to są moje nogi. Na razie pokazujemy postać od pasa w dół, ponieważ jeszcze to nie jest finalny plakat, ponieważ nie mamy jeszcze całej, to znaczy pracujemy nad, pff, najtrudniejsza okazuje się peruka, bo kostiumy, kostiumy są, to w ogóle, żeby była jasność, ja nie portretuję Tiny Turner, ja nie gram Tiny Turner, ja gram osobę, która, której fantazją życia jest bycie Tiną Turner, która w tym od dziecka znajduje mm, jedyną rzecz, z którą się identyfikuje. Nie czuje się chłopcem, dziewczynką, nie wiem, nie czuje się kochany, nie czuje się, nie wiem, e, e, lubiany i to jest jego obsesja od dziecka i takie, takie ukojenie do każdego, do każdej złej sytuacji. Dlatego ja raczej bym chciał mówić, że jest, będę kreacją na temat Tiny Turner niż jej, mm, broń Boże, karykaturą. No i to też nie jest do końca, to nie jest drag queen show. To znaczy, to nie jest, to nie będzie w tej estetyce. Ehm, a nogi moje, peruka jest po raz czwarty e, poprawiana, nie dlatego, że ktoś, kto ją robi, nie daje sobie rady, tylko to jest ogromne wyzwanie. Uzyskać efekt Tiny z osiemdziesiątego piątego roku z gigantyczną ilością włosów. E, właściwie jeżeli słucha nas jakaś studentka, która ma taki spontaniczny pomysł ogolenia sobie głowy, to niech te włosy nam przekaże też w darowiźnie, bo nam się, bo, bo, bo robimy ją z prawdziwych włosów i to jakby jest problem, bo to bardzo kosztowna sprawa. Natomiast e, jakby mam nadzieję, że, e, e, że jeżeli ktoś zobaczy spektakl, to zobaczy jakby to, o co mi chodzi. To nie, to nie będzie, to nie będzie kopiowanie Tiny Turner, choć ja uczę się być Tiną Turner, choć przez to, że to jest moja prywatna fascynacja od wielu lat, dlatego też po, po nią sięgnąłem, żeby być wiarygodnym na scenie. Uczę się jej chodu, tańca, no to te szpilki, które tu widzisz, one mają w sumie z koturnem szesnaście centymetrów, więc to jest wezwanie stać na tym, a co dopiero fikać, tańczyć i tak dalej.
I będziesz tańczył w nich.
Oj, no pewnie, no nie, nie konkretnie w nich, bo, bo do spektaklu chcę jeszcze minimalnie wyższe.
Um, bo już tak powoli ewoluuję. Właśnie najśmieszniejsze sytuacje, jakie są u nas w fundacji, to ponieważ ja sobie codziennie przyzwyczajam stopy, a, a wiele rzeczy załatwiam, jakby w fundacji siedzę codziennie ja sam najczęściej, bo, bo, bo ekipa dołącza do mnie po swoich zadaniach, po, po pracy, to czasem zdarza mi się, że jestem z kimś umówiony na spotkanie i właśnie ktoś przychodzi do fundacji w sprawie reklamy, w sprawie barterów, otwieram drzwi, jestem na szpilkach i jakby już zapominam, dla mnie to jest naturalne i za każdym razem mam taki, takie poczucie, że ktoś sobie myśli, co ten zboczeniec tutaj robi, no co to za fundacja w ogóle, o co chodzi. Także no powoli, powoli przyzwyczajamy stopy.
A jakie rady dałbyś dziewczynom, które nie potrafią chodzić na szpilkach?
Nie chodźcie na nich, bo i po co? <laughs> Znaczy ja się zastanawiam, po co sobie niszczyć stopę. Ja wiem, po co to robię. No jeżeli jakby to nogi, to, to jest jakby pierwsze, co, co myśli się o Tinie Turner, to, jest, to są włosy, peruka i, i nogi. I y, poza tym ja tak bardzo chcę się w, w swoim kolejnym monodramie odciąć od Niżyńskiego również zewnętrznie, że mnie bardzo cieszy, że wymyśliłem coś, co już wizualnie jakby mnie zupełnie zmieni. No, dlatego dla faceta to jest fajne wyzwanie nauczyć się chodzić, tańczyć w szpilkach. Dla kobiety to już jest taki banał, taka tautologia, no. <laughs> Nie, nie dawałbym. Znaczy albo mnie jest łatwiej, bo jestem po szkole baletowej i umiem stać na półpalcach, więc czasem stoję właściwie tak, że nawet nie opieram szpilką się o, o, o ziemię. Ale, ale to w ogóle to chyba strasznie niszczy stawy.
Tu wykład z techniki chodzenia na szpilkach, a ja mam takie pytanie, które mnie osobiście interesuje. Rozumiem, że będziesz śpiewał Tinę Turner.
Ja będę, będę, to znaczy hmm, ja długo... <laughs> Będzie... <laughs> O Jezu, tak, bo nie, bo ja nie, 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 nie jestem jakimś wokalnie uzdolniony. Nie mam wątpliwości, złudzeń na swój temat. Natomiast spektakl o tym jest, że mój bohater namawia do spełniania swoich marzeń, niezależnie od tego, jakby co o sobie myślimy, wbrew takiej autoocenie czy zdrowemu rozsądkowi. Więc muszę tam przynajmniej raz zaśpiewać jako Tina Turner. Ale z ważnych rzeczy wam powiem, że no, państwo tego nie widzicie, wy tak, że jest z nami ekipa, e, która realizuje dokument e, na temat powstawania Divy i, i są z nami teraz też w studio. Natomiast za chwilę, no nie tak za chwilę, e, i to jest YOICIK, YOICIK Group. <laughs> Zawsze cieszę się, bo wczoraj w telewizji to ja powiedziałem Joy, Joincik Group, <laughs> więc cieszę się, że tym razem, tym razem wymówiłem prawidłową nazwę. Natomiast za chwilę kręcimy klip Tiny Turner. I dosłownie, znaczy Divy. Dosłownie przenosimy klip What's Love Got to Do With It, który jest z osiemdziesiątego piątego roku, dzieje się w Nowym Jorku. Dosyć prosta historia, Tina chodzi po mieście. Przenosimy na łódzkie realia, na, na, na Łódź, na, na charakterystyczne łódzkie miejsca. To będzie klip przy okazji propagujący, po, pokazujący nasze miasto, chociażby dlatego, że, że jesteśmy wspierani i dofinansowani. Diva jest dofinansowana z pieniędzy Urzędu Miasta Łodzi. Więc bardzo fajnie, cieszę się, że ten pomysł jakby jest kompatybilny, że robimy klip reklamujący, a jednocześnie to się będzie działo w Łodzi, jednocześnie będzie formą kreacji na temat ktoś, kto zobaczy klip Tiny What's Love Got to Do With It, to za jakieś parę, pięć tygodni, myślę, może się spodziewać naszego efektu, naszej wersji Divy.
Mm, ale będzie ona dostępna gdzieś w internecie, będzie można ją znaleźć i ją rzeczywiście obejrzeć sobie przed jeszcze pójściem na spektakl?
Będzie, na pewno będzie na naszej stronie, to znaczy tak jak my będziemy aktualizować, no nasza rozmowa też za chwilę będzie w, e, e, w mediach, w zakładce media, więc na pewno klip będzie, będę bardzo, w ogóle ja dosyć ostro działam na Facebooku, nie wiem, chyba się nie mamy wśród znajomych w takim razie.
Chyba jeszcze nie.
<laughs> To, to za, zapraszam, zapraszam. Ja profil prywatny traktuję bardzo, bardzo tak szeroko, mam prywatność, zdefiniowałem sobie. Natomiast bardzo dużo informacji jest albo na profilu Fundacji Maćkowiaka, Kamila Maćkowiaka, albo, albo u mnie na moim prywatnym. Nie na fanpage'u, bo tam też funkcjonuje, ale tam nie ukrywam, rzadko zaglądam, to już ktoś za mnie robi. E, i, i, i to będzie, na pewno będziemy ostro z tym działali, żeby jak najwięcej osób widziało i zachęcało, ale <laughs> ostatnie zdanie, jeżeli, jeżeli możecie mi <laughs> pozwolić, bo tak jestem, czuję się niewygadany.
Mów, mów.
<laughs> e, bilety, to też jest ważne. I wracam do Facebooka. E, chceli, chcieliśmy zrobić taki research, do premiery są dwa miesiące. Generalnie w teatrze, jak do tej pory w Teatrze Jaracza pracowałem, no to na dwa miesiące przed, jak zaczyna się dopiero próby i, i w ogóle jeszcze nie ma w sprzedaży, jeszcze nie ma plakatów, no to jakby dopiero powstaje jakby stopniowo pięć cztery tygodnie przed premierą. My już, mogę się pochwalić, mamy sprzedanych pięć spektakli. Z dziewięciu, które są, ale dołożyliśmy wczoraj dwa kolejne, będzie jedenaście w tym bloku, takim październik, przełom listopad. Ponieważ puściliśmy informacje na Facebooku i te spektakle zarezerwowały się tylko taką na razie naszymi kanałami przez Facebooka. Jestem totalnie zaskoczony. Cieszę się, że ludzie, nie jestem zupełnie zaskoczony, że liczyłem na to, że się spektakl będzie miał jakieś zainteresowanie, ale natomiast to jest raczej mój taki hołd, nie doceniałem tego medium, nie doceniałem portali społecznościowych, jak, jaką ogromną to ma siłę reklamową. Także jeszcze będzie reklama, jeszcze będą billboardy, jeszcze będą plakaty, ale to dopiero za chwilę.
Czy cały spektakl, tak dosłownie w kilku słowach, można by skwitować takim przesłaniem od Tiny Turner You're simply the best?
<laughs> Takie przesłanie aktora do widowni, tak. <laughs> Nie, cały spektakl, myślę, można by skwitować takim kopniakiem mega motywacyjnym. Taki, tak bym chciał, żeby był wydźwięk. Nie wiem jeszcze, jak to wyjdzie, ale chciałbym, żeby to było coś naprawdę pozytywnego. A, a, ale na pewno nie będzie tylko lekkie i to nie będzie jak, tylko śmieszne. No tak to jakby... No. Dobra, bo teraz jestem spięty, że mam krócej mówić, bo mnie tutaj... <laughs> Natomiast chcę jeszcze was wszystkich tak naprawdę zaprosić.
Mów, mów.
Będziemy grali w Akademickim Ośrodku Inicjatyw Artystycznych w A O J A. To jest miejsce, z którym teraz, powiedzmy, fundacja współpracuje, wynajmuje tam scenę. Bilety można rezerwować na stronie w w w kropka diva show kropka p l, zakładka bilety, rezerwacje. I nie mogę podać ceny, więc powiem, że są bezcenne. I no zapraszam, ponieważ naprawdę chciałbym to jak najszybciej zgrać, więc to na pewno nie będzie taka sytuacja jak z byciem w Jaraczu, że teraz spektakl będzie szedł dziesięć lat. No nie sądzę, ja nie chcę się łamać na szpilach przez kolejny, myślę, że półtora roku to jest maks eksploatacji tego spektaklu.
A co potem półtora roku? Czy masz już jakieś pomysły na kolejne spektakle?
O Jezu, no pewnie. Próby do nowego, znaczy tak, Fundacja Kamila Maćkowiaka naprawdę z ręką na sercu nie ma ambicji zajmowania się tylko i wyłącznie moją osobą. Nawet jest inaczej. Ja odkryłem coś, tak zupełnie mówiąc poważnie, e, bo mi się to włączyło takie narcystyczne uwodzenie. Natomiast zupełnie poważnie mówiąc, ym, ja się coraz lepiej czuję po tej drugiej stronie, będąc menadżerem projektu, będąc osobą jakby odpowiedzialną za szukanie barterów, sponsorów, y, wykonawców, inicjatyw, rozkręcania. Dlatego, ale ten sezon mm, jest skupiony na mnie, bo po prostu powiem wam szczerze, jestem najtańszy. Robię za darmo. Nikogo nie znajdę, kto mi będzie teraz trzy miesiące siedział i robił za darmo. E, więc robimy Divę, zaraz po Divie będzie drugi monodram, którego tematyką będzie, będą narkotyki, to będzie już na, na podstawie amerykańskiej współczesnej prozy, na razie też nie powiem jakiej. A potem będzie Noc Helwera z Mileną Lisiecką, e, dwuosobówka. Także z teatralnych planów mamy w tym sezonie trzy premiery.
No to na razie zapraszamy na Divę. Z tego co wiemy, to jeszcze na dwa spektakle są bilety, więc wszystkich serdecznie zapraszamy. A rozmawiał z nami Kamil Maćkowiak. Dzięki.
Dzięki serdeczne, dzięki wszystkim.
Dzięki.